Witam ponownie, tutaj Geerkoto i witam na ESO po raz kolejny i dzisiaj z dobrymi wiadomościami, bardzo dobrymi w sumie. Właśnie wczoraj zaczął się specjalny event ESO Plus darmowe, czyli mamy przez tydzień darmowe konto premium. Możemy korzystać ze wszystkich dobrodziejstw konta premium, żeby sobie sprawdzić za free, jak działa i co daje. Jedyne czego nie dostaniemy, to nie dostaniemy tutaj crownów, które się dostaje normalnie, kiedy się za nie płaci, a to cała różnica. Czyli mamy dostęp do wszystkich DLC. Już wam tu pokazuję mapa. Znaczy nawet, gdzie tu mamy DLC ESO Plus, czyli teraz jest aktywne, można wejść i sobie je uaktywnić. Wchodzi się do sklepu i przez sklepu aktywujecie ESO Plus i tak właśnie wygląda konto premium na ESO. I teraz możemy właśnie dostęp do wszystkich. Teraz zobaczymy, czy mamy dostęp tutaj. Dobra, tak to nic nie zobaczę. <laughs> Lokacje, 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 lokacje i teraz sobie sprawdzimy. Artaeum, tutaj akurat patrzymy, czy Eastmarch i Chlas, możemy już się trzepnąć. Tak byłby zamknięty, mielibyśmy DLC. Sprawdźmy sobie Fungrave. O, tutaj możemy się przenieść i nawet nie wiem, czy tam byłem, czyli to sobie polatamy tam, gdzie w Glenum, że to akurat się spotkaliśmy wcześniej, także byłem. Teraz te wszystkie, proszę, tutaj mamy dungeon i dungeon. Tu możemy się przenieść. Grahtut. Tutaj też któreś by było do właśnie z DLC. Jeszcze sprawdźmy. Imperial City to jest DLC, a akurat nie mam jak się tam dostać, musiałbym wejść na razie z mapy Cyrodiil. Tak, to to samo. Czyli wszędzie możemy się teraz, tam gdzie mam teleporty, będzie można wskoczyć na białe i poodkrywać. I gdybyście nie wiedzieli, to właśnie, to całe te mapy, gdzie, co to jest teraz, Winterfell. Czyli tam wszędzie, gdzie mam biały teleport, będę mógł się bujnąć i poodkrywać. Expa zdobywamy za odkrywanie lokacji także w tej grze, więc no i oczywiście przez to, że macie konto premium, czyli to ESO Plus, to mamy 50% do expa ze wszystkich aktywności. I teraz to jeszcze fajne dodali, gdzie tu jest, wchodzimy na P, jest coś takiego jak Endeavors, czyli dzienne questyki i wcześniej normalnie bez ESO Plus to dostajemy sobie te monetki, pokażę zaraz gdzie jest, gdzie można je wydawać. A teraz widzę przy ESO Plus jeszcze mamy dodatkowo po 2,5 tysiąca expa. Gdybyście nie widzieli w tej grze 2,5 tysiąca, szczególnie na takim etapie jak ja jestem, to jest całkiem sporo expa. No i grupowo oczywiście teraz jak mamy fioletową, to mamy bonus oczywiście liczony podwójnie, więc to będzie całkiem sympatycznie teraz. Za Battlegroundy też mamy. Teraz nie będę biegał tego wszystkiego, ale jutro sobie zrobimy długi strumyk i pobiegam. Przy okazji poodkrywam nowe lokacje. Może nawet teraz się bujnę do jednej, zaraz zobaczę, czy mogę zapłacić za jakąś. Tutaj widzę bossa, nie biłem. Zobaczę gdzieś, gdzie mi nie było.
Żeby sobie to otworzyć. Stone Falls. Tutaj mnie nie było nigdy w ogóle. Dobra, zobaczmy. Przenieśmy się. Także to są zalety, jak macie i przez jeszcze 6 dni jest darmowe, także warto sobie zobaczyć, czy wam się spodoba, czy nie. No i oczywiście w moim przypadku rewelacyjna torba nieograniczona na craft, także już wreszcie mogę chomikować wszędzie, co popadnie. I fragmenty i do gotowania, i do robienia biżuterii, i do robienia talizmanów, wszystko już mogę dziobać, także cały zadowolony jestem. Miałem przez półtora roku wcześniej konto premium, czyli to ESO Plus i jak grałem aktywnie, to naprawdę okazywało się bardzo przydatne. No i teraz jak zacznę chyba grać normalnie, tak samo już poważniej, to sobie znowu chapnę. No coś, aha, wczytuję się tak długo, bo nowa mapa, w której nigdy mnie nie było. Dobra, jak będzie za długo, to wytnę. Okej. Czyli Senshad Discovered, już dostaliśmy Expa 200. Czyli mamy pierwszy quest dostępny.
The General doesn't see anyone without an appointment.
Dobra, na razie to ja sobie tutaj rozejrzę się. Nie chciałbym zbierać za dużo questów po drodze, no bo mamy chyba limit 20, przynajmniej kiedyś tak było, nie wiem jak teraz. Ale jakąś lokację, o właśnie, gdzie jest ten pies, kot? Tu mamy wyjście, widzę. No ładne to Elsweyr.
Few coins would suffice.
Czyli chętnie sobie się tu z NPC-ami pozapoznaję. Bardziej chodziło mi o to, żeby wybiec na zewnątrz. Tu następny quest się świeci jakiś. Poboczny. Te główne to mają takie oznaczenia. Da się tu wyskoczyć? Na pewno się da. No gdzie są? Są jakieś zwędzili bramy. No zdecydowanie widać zupełnie inną stylistykę. Jak trafiamy do innej krainy, także łatwo rozpoznać, że jesteśmy w innej lokacji. A pokojowo tu jak na razie. Następny quest. Tu już mamy jakiś... <laughs> O, jest boss jakiś. To chociaż go sobie zaznaczę. To już...
No i mamy Ratrashi Training Ground Discovered. Tu mamy bossa i jest nieruszany. Ale rozejrzę się za tymi dziennymi aktywnościami, które sobie szybko zrobię, bo 10 duchów to naprawdę nie jest trudno zabić, szczególnie jak wiemy, gdzie są lokacje, gdzie mijamy, gdzie są lokacje. O, właśnie, zaznaczę sobie od razu teleport, przy okazji złapę expa i spadam stąd. Tutaj mamy żuki błysk. O. <laughs> Dobra, tutaj wstajemy, bo chcieliśmy zaznaczyć. Można i tak. Ok, exp pad. Dobra, to mamy tutaj dodatkowy teleport zaznaczony. Przy okazji właśnie, jak zdobywamy exp, mając sloty tutaj powkładane skille, to wtedy nam się tutaj rozwija, a że korzystam. Dobra, to było na tyle. I naprawdę dobry czas na to, żeby skorzystać i zainstalować sobie i sprawdzić i zobaczyć, jak wygląda granie z bonusami. Swoją drogą to konto premium wcale nie jest drogie, bo to było w rząd wielkości 7-8 dolarów, wtedy pamiętam jakieś 2-3 lata temu w porównaniu do tego, co teraz mamy, czyli tam i Lineage i Diablo Immortal to są w ogóle nieporównywalnie droższe <laughs> gry, a myślę, że ta jest dużo ładniejsza mimo wszystko. Dobra, to był Geerkoto, do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, hej.